Today we're going to see how the earthing, the grounding affects her blood.
Pobierzemy jej krew, umieścimy na szkiełkach mikroskopowych i przyjrzymy się.
We're going to take her blood, put it on the slide,
Uziemieniem nazywamy chodzenie boso po ziemi.
and take a look.
Jak widzicie, wszystkie jej czerwone krwinki są ułożone w stos.
You can see all her red blood cells are stacked up. This is called a stacked up cell.
To się nazywa spiętrzona komórka.
You can see, let's go see earthing.
Zobaczmy, czy uziemienie może pomóc poprawić ich poziom.
They're actually earthing right now.
Właśnie teraz są uziemione i zaczynają się uziemiać, więc zobaczymy je z powrotem za 10 minut.
They're just starting to ground. So we'll see them back in 10 minutes.
Zobaczmy, jak uziemienie wpłynęło na jej krew.
Let's see how the earthing and grounding has affected her blood. Okay.
Okej, jak widzicie, krew przed i po uziemieniu jest oczywiście zmieniona.
As you can see, the blood, before and after the earthing.
Więc po zrobieniu uziemienia krew może lepiej krążyć. To jest dobry przykład.
So after we do the earthing, the blood can circulate better. This is a good example.